Czy masz dość tego wewnętrznego hałasu, tego ciągłego biegu, nadmiaru bodźców, poczucia, że choć robisz tak wiele, w środku panuje tylko pustka i chroniczne zmęczenie? Carl Gustav Jung, jeden z największych myślicieli XX wieku, jasno powiedział: kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Nasze współczesne życie jest zaprojektowane tak, by nieustannie utrzymywać nas w stanie snu. Pogoń za iluzjami, lęk przed samotnością i nieustanna ucieczka przed konfrontacją z własną prawdą. Ale prawdziwa, trwała zmiana, to co Jung nazwał indywiduacją, zaczyna się w jednym najbardziej zaniedbanym miejscu – w ciszy. Spokój i mądrość nie są nagrodą za unikanie problemów, są efektem świadomego wejścia do jaskini własnej duszy. Właśnie tam czekają na ciebie nauki, które odmienią twoje życie. Przed tobą 7 lekcji Junga, które musisz poznać, aby w ciszy uporządkować swój wewnętrzny świat. Przygotuj się, bo to jest zaproszenie do przebudzenia. Pomyśl o tym, co najbardziej w sobie krytykujesz. Czy to gniew, lenistwo, zazdrość? Zastanów się, jak wiele energii marnujesz na ukrywanie i walkę z tymi niepożądanymi cechami. Ludzie odczuwają wewnętrzny niepokój i chroniczne zmęczenie, ponieważ ciągle walczą z częściami siebie, których nie akceptują. Wady, błędy, niepożądane emocje. Unikanie ciszy jest ucieczką od konieczności zobaczenia tych niezaakceptowanych aspektów, cienia. Gdy wyłączasz telewizor, odkładasz telefon i po prostu jesteś, co zaczyna wyłaniać się z głębi. To, co Jung nazywał cieniem, jest najgłębiej ukrytą częścią twojej psychiki, która zawiera wyparte lęki, zranienia i agresję. Cień to suma wszystkiego, czym świadomie nie chcesz być. W hałasie codzienności łatwo go zagłuszyć, ale cisza jest latarnią, zmusza cię do zobaczenia tego, co wolisz ignorować. Twoja frustracja wobec innych to często nic innego jak projekcja tego, co cię irytuje w tobie samym. To jest najważniejsza jungowska zasada. To, co uważasz za swoją największą wadę, nie jest wrogiem, lecz zablokowanym potencjałem. Gniew, jeśli jest nieświadomie wypierany, wybucha w niekontrolowany sposób, ale jeśli go przyjmiesz, może zostać przetworzony w asertywność i zdolność do stawiania granic. Lenistwo może być cieniem dla głębokiej potrzeby odpoczynku i refleksji. Cień to energia, która, gdy zostaje uświadomiona i zaakceptowana, może być przetworzona w siłę i mądrość. Walcząc z cieniem, walczysz ze swoją największą mocą. Jak odzyskać tę energię? Poprzez świadome nazwanie i przyjęcie cienia, a nie walkę z nim. Zapytaj siebie, co we mnie jest w stanie zrobić to, czego się obawiam w innych. Ten akt akceptacji jest aktem indywiduacji.
Uwalnia on ogromną energię psychiczną, która wcześniej była zużywana na tłumienie i ukrywanie. Nie chodzi o to, by stać się złym, lecz o to, by być całym, by w pełni posiadać wszystkie aspekty swojej psychiki. Tylko to daje poczucie wewnętrznego panowania i autentyczności. Jung uczył, że nie możesz mieć światła bez cienia. Sprzeczności są podstawą psychiki. Nie można ich usunąć, trzeba je zintegrować. Uporządkowanie życia i odnalezienie wewnętrznego spokoju następuje, gdy przestajesz walczyć o to, by być idealny, a zaczynasz dążyć do bycia pełnym. W ciszy poznasz swoją prawdziwą naturę, a w akceptacji tej natury narodzi się twoja mądrość. Czy jesteś uzależniony od ciągłej obecności innych, od nieustannego szumu mediów? Pomyśl, co robisz, gdy zostajesz sam. Czy od razu szukasz ucieczki? Lęk przed byciem samemu prowadzi do uzależnienia od innych, od mediów i ciągłej aktywności. To uniemożliwia rozwój autentycznej siły wewnętrznej. Ból to poczucie braku stabilności i konieczność ciągłego poszukiwania zewnętrznej walidacji. Twoja ciągła potrzeba towarzystwa i zewnętrznej stymulacji to strategia ucieczki. Psychika stosuje ją, aby uniknąć konieczności introspekcji i samoświadomości. Jesteśmy uzależnieni od persony, maski społecznej, która wymaga publiczności. Samotność zdejmuje maskę i stawia cię w obliczu twojego prawdziwego, surowego ja. Jest to przerażające, ponieważ stajesz się jedynym świadkiem swojego życia, ale dopóki uciekasz, twoja siła pozostaje w rękach innych. W jungowskiej tradycji pustelnik symbolizuje mądrość. Pustelnik nie jest biedakiem, jest bogaczem wewnętrznym, który wybrał samodzielność psychiczną. Mądrość pustelnika jest dostępna tylko wtedy, gdy świadomie i regularnie odcinasz się od zewnętrznego świata. Samotność to nie izolacja, lecz dobrowolne wycofanie w celu naładowania wewnętrznych baterii i odzyskania klarowności. Potrzebujesz tego momentu, by zobaczyć, kto naprawdę jest w tobie. Jaźń, self, to centrum twojej psychiki, to twój najgłębszy potencjał i wewnętrzny kompas. Jungowska wizja mówi, że jaźń może się ujawnić i zaoferować mądrość tylko w stanie spokojnej gotowości, czyli w samotności. Dopóki świat zewnętrzny dyktuje ci, kim masz być, twój prawdziwy głos pozostaje zagłuszony. Samotność jest bramą do jaźni. To tam, w głębokiej ciszy, odnajdziesz stały punkt odniesienia i wewnętrzną stabilność. Stoicka zasada autarkii oznacza samowystarczalność wewnętrzną. Stoicy uczyli, że twoja siła wewnętrzna musi być niezależna od okoliczności i ludzi. To wymaga regularnego budowania swojego wewnętrznego azylu, miejsca w umyśle, do którego chaos zewnętrzny nie ma dostępu. Praktyka samotności jest treningiem tej siły. Gdy jesteś w stanie utrzymać wewnętrzny spokój bez zewnętrznego wsparcia, osiągasz prawdziwą wolność. Czy masz poczucie, że decyzje podejmujesz wbrew sobie? Czy twoje życie bywa pozbawione głębszego sensu? Zastanów się, jak często ignorujesz cichy głos swojej intuicji. Ludzie ignorują swoje sny i intuicję, opierając się wyłącznie na logice. To prowadzi do podejmowania decyzji wbrew sobie i poczucia, że ich życie nie ma głębokiego, ukrytego sensu. Ból to utrata kontaktu z wewnętrzną mądrością. Żyjemy w epoce, w której racjonalny umysł jest traktowany jako jedyne źródło prawdy. To nadmierne zaufanie do rozumu prowadzi do odcięcia się od mądrości podświadomości i intuicji. Rozum analizuje fakty, ale tylko intuicja może połączyć je w sensowną całość. Logika daje możliwości, ale to podświadomość, wyrażająca się w symbolach, wskazuje właściwą drogę. Stawianie rozumu ponad intuicją jest jak próba nawigacji w ciemności tylko przy użyciu linijki. Jungowska perspektywa jest jasna. Sny są kompensacyjnym głosem psychiki. Podświadomość używa ich, aby przywrócić ci równowagę i wskazać kierunek rozwoju. Jeśli świadomie idziesz za bardzo w jednym kierunku, na przykład logicznym, sny będą podsuwać ci przeciwieństwo, na przykład potrzebę uczuć. Sny nie kłamią. Są mapą twojego niezrealizowanego potencjału i dają ci wgląd w to, co naprawdę powinieneś robić, niezależnie od społecznych oczekiwań. Jung wprowadził pojęcie synchroniczności, znaczących zbiegów okoliczności. To są ciche komunikaty psychiki, które informują cię, czy jesteś na właściwej ścieżce indywiduacji. Kiedy nagle w krytycznym momencie pojawia się właściwa osoba, właściwa książka czy symbol, to nie jest przypadek. To potwierdzenie, że twoja wewnętrzna i zewnętrzna rzeczywistość się synchronizują. Potrzebujesz ciszy i uważności, by te znaki usłyszeć. Uporządkowanie życia zaczyna się od nauki języka duszy. Prosta praktyka zapisywania snów i refleksji nad ich symbolami staje się mostem między twoją świadomością a podświadomością. Zamiast pytać, co to znaczy, pytaj, gdzie w moim życiu pojawia się ten symbol? To ćwiczenie przywraca ci kontakt z wewnętrzną mądrością, dając ci kompas do podejmowania autentycznych decyzji. Czy zauważasz u siebie nadmierne reakcje na proste sytuacje, nieuzasadniony lęk lub powtarzanie tych samych autodestrukcyjnych wzorców w relacjach? Kto tak naprawdę kieruje twoimi emocjami? Dorosłe życie jest często wypełnione lękiem, nieuzasadnionym niepokojem i powtarzaniem autodestrukcyjnych wzorców. Źródło tego leży w zaniedbaniu lub zranieniu wewnętrznego dziecka, które wciąż kieruje naszymi emocjami. Twoje dorosłe, nadmierne reakcje, na przykład wybuch złości na mały błąd, panika przed oceną czy potrzeba ciągłego potwierdzenia, są często emocjonalnymi reakcjami wewnętrznego dziecka. To dziecko zostało kiedyś zranione, zaniedbane lub niezrozumiane i wciąż nie czuje się bezpiecznie w dorosłym świecie. Jeśli dziecko czuje lęk, to dorosły reaguje unikaniem. Jeśli dziecko czuje wstyd, to dorosły atakuje lub się wycofuje. To dziecko, a nie ty, pociąga za sznurki twoich najsilniejszych emocji. Cisza i introspekcja dają ci szansę, by w końcu usłyszeć i przyjąć ból dziecka. Zamiast je krytykować, co jest kontynuacją dawnego zranienia, musisz je wysłuchać z miłością. Uzdrowienie nie polega na usunięciu dziecka, lecz na jego integracji. To pierwszy krok. Świadomie zwrócić się do tej zranionej części i powiedzieć: widzę twój ból, jesteś bezpieczny. W procesie indywiduacji uczysz się być wewnętrznym rodzicem. To jest dojrzała, mądra część ciebie, która oferuje bezpieczeństwo i akceptację swojemu zranionemu dziecku. Oznacza to, że gdy wewnętrzne dziecko odczuwa panikę, wewnętrzny rodzic bierze kontrolę i uspokaja je. To jest tylko stary lęk, ale teraz jesteś bezpieczny. Ja się tobą zajmę. To buduje stabilność wewnętrzną, która jest niezależna od okoliczności zewnętrznych. Uzdrowienie wewnętrznego dziecka uwalnia energię i radość, które były zablokowane przez dawne traumy. To esencja odnowy w dorosłym życiu. Dziecko niesie ze sobą nie tylko ból, ale i twórczość, ciekawość i spontaniczność. Kiedy jest bezpieczne, te pozytywne cechy mogą się ujawnić, a twoje życie staje się lżejsze i bardziej radosne. Czy czujesz się ciągle rozdarty? Czy musisz być albo asertywny i zimny, albo wrażliwy i pasywny? To jest błąd dychotomii. Ludzie odczuwają wewnętrzne rozdarcia między logiką, męskość, a emocjami, kobiecość, co prowadzi do niezadowolenia i konfliktów w relacjach. To brak równowagi między dwiema podstawowymi energiami psychiki. W twojej psychice trwa nieświadoma walka między animą, wewnętrzną kobietą, intuicją, uczuciami, relacyjnością, a animusem, wewnętrznym mężczyzną, logiką, asertywnością, porządkiem. Tłumienie swojej strony animy lub animusa prowadzi do frustracji i niemożności podejmowania spójnych decyzji. Mężczyzna, który nie ma kontaktu z animą, jest nieczuły. Kobieta, która nie ma kontaktu z animusem, jest bierna. Ta wewnętrzna walka jest wyczerpująca. Jungowska zasada indywiduacji wymaga integracji tych przeciwnych energii. Musisz świadomie rozwijać to, co zostało stłumione.
Mężczyzna powinien kultywować wrażliwość i intuicję. Kobieta powinna rozwijać asertywność i racjonalne myślenie. Integracja to nie bycie inną płcią, ale bycie kompletną osobą, zdolną do myślenia i czucia jednocześnie. Ta harmonia to źródło prawdziwej mądrości. Brak wewnętrznej integracji prowadzi do projektowania swoich brakujących cech na partnera. Jeśli mężczyzna wypiera swoją wrażliwość, będzie nieświadomie szukał partnerki, która będzie przenosić jego animę. To generuje niepotrzebne konflikty, ponieważ oczekujesz, że partner dopełni twoje braki. Uporządkowanie życia zaczyna się, gdy wiesz, że nie potrzebujesz nikogo, aby być całym. Wewnętrzna równowaga między logiką a wrażliwością jest kluczem do osiągnięcia prawdziwej siły. Kiedy twój animus, działanie, jest kierowany przez twoją animę, intuicję, twoje decyzje są zarówno skuteczne, jak i głębokie. Cisza daje ci przestrzeń do usłyszenia obu tych głosów, co prowadzi do spójności w relacjach i życiu. Czy twoje życie kręci się wokół kolejnego awansu, większej sumy pieniędzy, kolejnego osiągnięcia? Czy te rzeczy kiedykolwiek przyniosły ci trwały spokój? Pogoń za zewnętrznymi celami, kariera, pieniądze, status, często kończy się poczuciem pustki i braku sensu. Ludzie myślą, że ich sens jest w świecie zewnętrznym, zamiast w procesie własnego rozwoju. Obsesyjne dążenie do zewnętrznych osiągnięć jest często kompensacją za brak poczucia własnej wartości i wewnętrznego kierunku. Jesteś w ciągłym biegu, by udowodnić sobie i innym, że jesteś wystarczająco dobry. Jednak zewnętrzne cele są ulotne i nie mogą wypełnić wewnętrznej pustki. Kiedy je osiągasz, pustka tylko się powiększa. Twoja mądrość polega na zrozumieniu, że żaden status nie jest wart utraty duszy. Jung wyjaśniał, indywiduacja, stanie się sobą, jest najwyższym celem człowieka. To nie jest hobby, to misja. To proces, w którym świadomie integrujesz wszystkie aspekty swojej psychiki. To jest to, co nadaje sens każdej codziennej czynności. Prawdziwy cel twojego życia nie jest na zewnątrz, lecz w procesie, w pracy nad swoim charakterem, w akceptacji swojego cienia, w słuchaniu jaźni. To jest twój jedyny cel, którego nikt nie może ci odebrać. Marek Aureliusz, filozof cesarz, uczył, że naszą największą zasługą jest to, kim stajemy się w procesie, a nie to, co osiągamy. Zewnętrzne osiągnięcia przemijają, ale cnota, charakter, mądrość, spokój pozostaje. Żyjemy na świecie, ale nie jesteśmy z tego świata. Prawdziwe bogactwo to bogactwo wewnętrzne. Koncentrując się na celu wewnętrznym, przestajesz być zależny od ocen i zmienności losu. Cisza i refleksja są niezbędne, by usłyszeć ten wewnętrzny głos, który wskazuje, kim naprawdę masz się stać. Kiedy uspokajasz pogoń za zewnętrznymi celami, Twoja jaźń może przekazać ci twoją autentyczną wizję. To jest to źródło mądrości, które mówi: bądź zamiast mieć. Czy walczysz z przeszłością, której nie możesz zmienić, i z przyszłością, której nie możesz kontrolować? Ten opór jest największym źródłem twojego cierpienia. Niepokój i cierpienie często wynikają z walki z tym, co się wydarzyło, przeszłość, lub co się wydarzy, przyszłość. Ból to ciągła frustracja wynikająca z niemożności kontrolowania życia. Twój chroniczny niepokój jest bezpośrednim rezultatem oporu wobec rzeczywistości. Walczysz z faktem, że życie jest nieprzewidywalne, ulotne i często bolesne. Próba kontrolowania nieuniknionego jest największą iluzją ego. Musisz zrozumieć, że możesz kontrolować tylko jedno – swoją reakcję na to, co się dzieje. Dopóki walczysz z tym, co jest, pozostajesz niewolnikiem. Amor fati, miłość do losu. To nie jest rezygnacja ani pasywność. Jest to odważna, heroiczna akceptacja każdego momentu jako niezbędnego dla twojego rozwoju i mądrości. Kochasz to, co się dzieje, nie dlatego, że to lubisz, ale dlatego, że wiesz, iż to jest najlepsze dla twojej duszy. Jak powiedział Jung, w życiu musi być napięcie, aby mogła nastąpić transformacja. Miłość do losu uwalnia cię od obwiniania i pozwala ci działać z pełną mocą w teraźniejszości. Uściskanie ulotności i zmiany jest fundamentalnym prawem natury i kluczem do indywiduacji. Twoja tożsamość nie może być statyczna. Musisz pozwolić, aby stare formy umierały, by mogły narodzić się nowe. Lęk przed przyszłością znika, gdy akceptujesz, że strata jest nieodłączną częścią wzrostu. Zyskujesz wewnętrzną elastyczność, która pozwala ci przetrwać każdą burzę. Cisza jest jedynym stanem, w którym możesz w pełni doświadczyć i zaakceptować teraźniejszość. To jest jedyny moment, w którym masz prawdziwą moc. Moc, by wybrać swoją reakcję i działać cnotliwie. Kiedy w ciszy przyjmujesz tu i teraz, przestajesz lękać się tego, co było i co będzie. W tej akceptacji teraz odnajdziesz najwyższy akt mądrości. Życie uporządkowane to nie życie pozbawione problemów, to życie, w którym ty jesteś w centrum i w pełni posiadasz siebie. Carl Jung pokazał nam, że musimy przestać biegać na zewnątrz i zacząć odważnie wracać do środka. Cisza pozwala ci zobaczyć cień, samotność prowadzi do twojej jaźni, sny dają ci kompas. Akceptacja uzdrawia zranione dziecko, integracja daje spójność i siłę, indywiduacja nadaje cel. Amor fati przynosi ostateczny pokój. Teraz, gdy znasz te 7 lekcji, wiesz, że twoja mądrość nie jest gdzieś daleko. Jest ukryta w najcichszych zakątkach twojej duszy. Czy odważysz się wyłączyć zewnętrzny hałas, aby usłyszeć głos, który wskaże ci twoją prawdziwą ścieżkę?